Moja mama poszła do hospicjum o własnych siłach. Sama. Sama o tym zdecydowała i ja byłam wściekła w ogóle. Jak ona śmie tam pójść? Przecież to jest umieralnia. I ja tak myślałam. Naprawdę. Natomiast musimy myśleć o tym, że oni nie zawsze nam mówią, w jakim są stanie, jak się czują do końca, bo nie chcą nas martwić. I powiem wam, że jak weszłam do tego hospicjum, serce mi tak waliło, jak młotem. Mama czekała na mnie bardzo. Ją zobaczyłam taką wyczerpaną tygodniowym bólem, o czym nie mówiła mi. Mówiła, no wiesz, no boli, no, ale działają te środki, no wiesz, no jakoś to jest. I jak ją zobaczyłam taką zwiniętą, umordowaną wręcz, to mówię, Boże, ona faktycznie jest hospicyjna. Nie, to nie jest moje wyobrażenie o niej, tylko to, co ona czuje. I tam wiedziałam, że tam jej pomogą. Tam wszyscy są po to, żeby towarzyszyć tej osobie najważniejszej, w tej ostatniej drodze, ale też towarzyszą nam, rozmawiają z nami. Pracownicy hospicjum przytulają, czasami przyniosą chusteczkę po prostu, albo zawołają na kawę, albo gdy zbliża się ten ostatni moment naszej najbliższej osoby, to wtedy zadzwonią, powiedzą, słuchaj, to już, przyjedź. I to jest najważniejsze. Dlatego to jest dom, a nie umieralnia.